W tym filmie omówimy historię Batszeby, niezapomnianej kobiety biblijnej. Była bohaterką największego skandalu, w który zamieszany był słynny król Dawid, syn Jesego. Imię BATSZEBA oznacza córka przysięgi. Biblijne opowieści o niej obejmują cudzołóstwo i rozlew krwi, prorocze napomnienie o katastrofalnych skutkach oraz upadek i powrót na tron. Poślubiła Dawida, jednego z najbardziej lubianych królów w Biblii, i miała czworo dzieci, z których pierwszym i najsłynniejszym był Salomon. Biblia rzadko wychwala swoich bohaterów w sposób przesadny. Wszyscy mężczyźni i kobiety w Piśmie Świętym mają swoje wady. Kiedy Duch Święty przedstawia ich życie, czyni to w niezwykle realistyczny sposób, nie ignorując ani nie ukrywając ich negatywnych stron. Poza grzechem Adama i Ewy żaden inny grzech nie przyciągnął tak wielkiej uwagi jak przestępstwo Dawida związane z Batszebą. Biblijna opowieść o tym niezwykłym wydarzeniu sugeruje, że nie była uwodzicielką, jak się ją często przedstawia, lecz raczej ofiarą, która zwróciła uwagę potężnego króla w chwili, gdy ten odstąpił od swojej boskiej misji. Zamiast wyruszyć na wojnę z Amonitami wiosną, Dawid wysłał przeciwko nim Joaba, a sam pozostał bezczynny w domu. Bezczynność jest często podatnym gruntem na największe pokusy. Pewnej nocy z tarasu swego pałacu zobaczył piękną kobietę w kąpieli. Była to BATSZEBA, żona Uriasza, jednego z najdzielniejszych wojowników Dawida. Dawid wezwał ją i dopuścił się cudzołóstwa. Po dokonaniu aktu oczyściła się ze stanu rytualnej nieczystości i wróciła do domu. Po odkryciu ciąży poinformował o tym Dawida. Król obmyślił wówczas plan, mający na celu ukrycie swojej winy. Najpierw wezwał Uriasza z bitwy, udając zainteresowanie postępami Joaba i działaniami wojennymi armii. Następnie zasugerował Uriaszowi, aby wrócił do domu, mając nadzieję, że ten będzie mógł współżyć z Batszebą i w ten sposób uznać ojcostwo dziecka. Jednak Uriasz pokrzyżował plany Dawida, decydując się na spanie u drzwi króla. Uważał bowiem, że nie wypada korzystać z uroków domu, podczas gdy jego lud toczy wojnę. Uriasz, pobożny żołnierz, odmówił powrotu do domu, nawet gdy Dawid próbował go upić. Lojalność i wierność Uriasza stanowiły ostry kontrast ze zdradą króla. Wówczas Dawid osiągnął szczyt swojej hańby, gdy rozkazał Uriaszowi zanieść Joabowi list, który miał przypieczętować jego wyrok śmierci. Dawid nakazał Joabowi ustawić Uriasza na pierwszej linii, gdzie śmierć była pewna.
Joab zaplanował bitwę tak, aby Uriasz został zabity. Joab zaatakował swoje wojska, a następnie wydał rozkaz odwrotu flankom, narażając Uriasza i jego towarzyszy na atak ze strony Amonitów. Z militarnego punktu widzenia absurdalne, ale skuteczne w realizacji celów Dawida, które zakończyły się śmiercią Uriasza i wielu wiernych zwolenników Dawida. Gdy Joab powrócił z tą nowiną, wiedział, że klęska militarna rozwścieczy monarchę. Dlaczego podeszli tak blisko miasta? Pytał Dawid. Czy nie pamiętasz, jak Abimelech, syn Gedeona, został zamordowany za podobny czyn, jak opisano w Księdze Sędziów? Joab przygotował więc posłańca, aby złagodzić gniew króla, nakazując mu przekazać wiadomość, że jego sługa Uriasz Chetyta również nie żyje. Spowodowało to, że Dawid zignorował ówczesne niepowodzenia militarne. Zgodnie z rozkazem posłaniec przekazał raport Dawidowi. Król wysłał wtedy wiadomość do Joaba, że porażki militarne są nieuniknione i że śmierć Uriasza nie powinna być powodem do smutku, gdyż miecz pożera bez wyjątku w czasie wojny. W ten sposób Dawid próbował ukryć swój głęboki żal. Po zakończeniu tradycyjnego okresu żałoby powołał Batszebę na żonę i po pewnym czasie dziecko się urodziło. Po śmierci Uriasza Dawid poślubił Batszebę. Umiłowany przez Boga mąż popadł w nieokiełznaną namiętność, dopuścił się cudzołóstwa, oszustwa, a w końcu morderstwa i kradzieży żony innego mężczyzny. A jak Batszeba czuła się przez cały ten epizod? Albo zaakceptowałaby morderstwo męża, żeby ukryć ciążę, albo czułaby się winna i zmartwiona wszystkim, co się działo. Biblia nie podaje szczegółów dotyczących jego uczuć, ale jedno jest pewne. Bóg był oburzony uporem Dawida i milczeniem Batszeby w obliczu tak wielkiego zła. Dlatego Bóg posłał swego proroka, aby skonfrontował się z królem i objawił mu, że to, co Dawid i Batszeba uważali za ukryte, było dla niego wyraźnie widoczne. Dawid szczerze żałował i Bóg odpuścił mu ciężkie grzechy. Niestety stracili chłopca, a Batszeba musiała być zrozpaczona utratą byłego męża i dziecka w tak krótkim czasie. Jednak Bóg pocieszył ją, dając jej kolejnego syna Salomona i obiecując, że zostanie on królem po Dawidzie. Według drugiej Księgi Samuela dwanaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, gdy dziecko jeszcze żyło, Dawid zareagował poszczeniem i płaczem, mając nadzieję, że Pan okaże mu litość i ocali życie chłopca. Ale teraz, gdy już nie żył, po co dłużej pościć? Nie udało mi się go przywrócić do życia. Poszedł spotkać się ze swoim synem, ale syn nie chciał do niego wrócić. Potem Dawid pocieszał swoją żonę Batszebę, zbliżył się do niej i obcował z nią.
Urodziła syna i nazwali go Salomon. Pan go miłował i dlatego posłał wiadomość przez proroka Natana, że ma otrzymać imię Jedidiasz. Gdy rozpoczynają się wydarzenia opisane w pierwszej Księdze Królewskiej, Dawid jest już stary i cierpi na słabe zdrowie. Nie mógł się ogrzać, mimo że był dobrze ubrany. Dlatego słudzy króla zasugerowali, aby znaleźć młodą dziewicę, która mogłaby się nim ogrzać i zaopiekować. Problemy rodzinne Dawida, będące wynikiem jego dawnych występków, ciągnęły się za nim aż do łoża śmierci. Adoniasz, czwarty syn Dawida i starszy brat Salomona, dostrzegł słabość ojca i uznał, że nadszedł czas, aby działać. Prawdopodobnie czuł się prawowitym dziedzicem tronu, jako najstarszy syn, który wciąż żył. Co więcej, nie ma żadnego zapisu o tym, że Dawid kiedykolwiek oficjalnie ogłosił wybór Salomona na swojego następcę. Adoniasz zaczął promować siebie, mówiąc: będę królem, i dzięki swemu wyglądowi i charyzmie przyciągnął wielu zwolenników. W rzeczywistości popierali go dowódca wojskowy Dawida, Joab, kapłan Abiatar, królewscy bracia Adoniasza i wszyscy ludzie z Judy. Królowa BATSZEBA i prorok Natan szybko zdali sobie sprawę z powagi sytuacji. Opracowali strategię, która miała przekonać Dawida, że jeśli nie będzie działał szybko i zdecydowanie, Adoniasz zostanie królem. BATSZEBA udała się do Dawida i przypomniała mu o obietnicy, że ukoronuje on wraz z nią swego syna Salomona. Ponieważ obietnica ta nie została nigdzie indziej wymieniona, mogła być ona prywatnym zobowiązaniem między nimi. Doniosła również, że Adoniasz ogłosił się królem, zyskał poparcie i odrzucił zaproszenie Salomona na ucztę. Oznaczało to, że po śmierci i pochówku Dawida ona i Salomon będą traktowani jako przestępcy i wrogowie tronu. Prorok Natan ukazał się królowi Dawidowi, wzmacniając historię Batszeby. Zapytał króla, czy jest coś, o czym wie, a czego im nie powiedział, na przykład czy popiera Adoniasza. Dawid, choć słaby fizycznie, nie cierpiał na upośledzenie umysłowe i miał zamiar dotrzymać wcześniejszej obietnicy. Adoniasz nie zbuntował się przy użyciu takiej broni jak Absalom, więc zamiast atakować Adoniasza i ryzykować wojnę domową, Dawid słusznie uznał, że większość ludu jest nadal wobec niego lojalna i poprze wybranego przez niego następcę.
Wtedy Dawid rozkazał swoim wiernym sługom namaścić Salomona w Gichonie, ogłosić go królem wobec całego ludu i posadzić na jego tronie. Na szczęście BATSZEBA z niewinnej osoby, którą była przez wiele lat, wyrosła na mądrą królową. Posłuchała proroka Natana i zwróciła się do niego z prośbą o radę, jak skutecznie uporać się z tym delikatnym problemem, aby zobaczyć, jak Bóg potwierdza słowa, które wypowiedział wcześniej. Podeszła do swego męża, króla, z pokorą i przemawiała mądrze. Opierając się na tym, co powiedziała mu żona, Dawid zareagował szybko, wkładając koronę na głowę Salomona i namaszczając go na króla, zanim pojawiły się jakiekolwiek problemy. Mądrość Batszeby zapewniła pokojowe rządy Salomona, lecz niedługo potem była bliska stanięcia w obliczu spisku Adoniasza, który chciał przejąć władzę. Na szczęście wychowała syna, który także był mądrym człowiekiem. Salomon dostrzegł intrygę już na samym początku kłótni. Adoniasz już wcześniej zademonstrował swoją gotowość do spisku mającego na celu przejęcie tronu. Powinien był się wycofać, gdy Salomon darował mu życie, ale nie mógł pozostawić sytuacji takiej, jaka była. Adoniasz podszedł do Batszeby i poprosił o cichą rozmowę. Zaczął od przypomnienia, jakby grał ponurą muzykę, że on i wszyscy w Izraelu spodziewali się, że zostanie królem, ale stanowisko to zostało mu odebrane. Potem złożył prośbę. Adoniasz omyłkowo poprosił matkę Salomona, aby przemówiła do króla w jego imieniu i dała mu Abiszag Szunemitkę za żonę. Dobrze, odpowiedziała BATSZEBA, porozmawiam z królem w twoim imieniu. Kiedy BATSZEBA udała się do króla Salomona, aby przemówić w imieniu Adoniasza, król powstał, aby się z nią spotkać, pokłonił się jej, a następnie usiadł na tronie. Rozkazał przyprowadzić tron dla matki króla i usiadła po jego prawicy. Mam małą prośbę, powiedziała. Nie odmawiaj mi. Król odpowiedział, proś, moja matko, bo tobie nie odmówię. Potem rzekła, daj Abiszag Szunemitkę za żonę swemu bratu Adoniaszowi. Król Salomon odpowiedział swojej matce, dlaczego prosisz Abiszag o Adoniasza? Mogłabyś równie dobrze poprosić go o królestwo, w końcu jest moim starszym bratem. I dodał, a nie tylko jemu, lecz także kapłanowi Abiatarowi i Joabowi, synowi Serui. Wtedy król Salomon przysiągł na Pana, mówiąc, niech Bóg ukarze mnie surowo, jeśli Adoniasz nie zapłaci swoim życiem za tę prośbę.
I mówił dalej: Teraz, jako żyje Pan, który mnie posadził na tronie Dawida, mojego ojca, i który ustanowił mój ród, jak obiecał, Adoniasz będzie nie żyje dziś. Więc król Salomon rozkazał Benajaszowi, synowi Jehojady, zaatakować Adoniasza, który został zabity, jak zapisano w pierwszym Królów dwa, osiemnaście, dwadzieścia pięć. Abiszag była konkubiną Dawida, choć nie utrzymywał z nią stosunków płciowych. Nabycie kobiety z haremu królewskiego było podstawą do ubiegania się o koronę, jak wspomniano w drugiej Samuela trzy, sześć, siedem, kiedy Abner został oskarżony przez Iszboszeta o spanie z Rispą, nałożnicą Saula. Bez względu na to, czy BATSZEBA nie wiedziała o prośbie Adoniasza, czy też w pełni rozumiała jej znaczenie, przekazała prośbę królowi. Salomon natychmiast uznał apelację Adoniasza za spisek przeciwko tronowi. Odpowiedział, że prośba ta jest niemal jak prośba o tron, gdyż Adoniasz, będąc następny w kolejce do tronu, poprzez poślubienie Abiszag, miałby dwa powody, aby domagać się władzy w oczach ludu Izraela. Zatem, zdaniem Salomona, prośba jego brata była aktem zdrady. Adoniasz zapłacił życiem za ten spisek. Chodziło tu jednak o coś więcej niż tylko o usunięcie przeciwnika Salomona. Bóg nadal karał Dawida i jego rodzinę za ich wcześniejsze grzechy cudzołóstwa i morderstwa. Wiele lat wcześniej Dawid wydał na siebie wyrok, gdy utożsamił się ze złoczyńcą z bajki Natana o bogaczu, który zjadł ukochaną owieczkę biedaka. Powiedział: na życie Pana człowiek, który to uczynił, zasługuje na śmierć, gdyż nie okazał miłosierdzia. Za baranka musi zapłacić czterema jagniętami. Nie można zapominać, że Bóg przyjął słowa Dawida. Dotychczas Dawid odpokutował swoje zbrodnie utratą trzech baranków, synów Amnona, Absaloma i nieznanego z imienia syna Batszeby. Adoniasz był czwartą ofiarą tego zadośćuczynienia. Lekcja jest jasna. Nawet odkupiony grzech ma swoje konsekwencje. Historia Batszeby to opowieść o jej przemianie od upokorzenia do chwały i o otartych łzach, gdy panowała jako mądra królowa Izraela. Jego syn, dzięki swej mądrości, miał stać się tak sławny jak jego ojciec. BATSZEBA podejmuje aktywniejszą decyzję, aby jej drugi syn, Salomon, został następcą tronu. Wskazuje na jego królewskie przeznaczenie, nadając mu imię Salomon, co wskazuje na dobrobyt i pełnię. Obserwujemy także wczesną relację Batszeby z prorokiem Natanem, który nadaje dziecku imię Jedidiasz, co oznacza przyjaciel Boga lub umiłowany przez Boga. W rzeczywistości ten syn odziedziczy tron i zbuduje świątynię w Jerozolimie.
W początkowych rozdziałach Księgi Królewskiej Batszeba raz jeszcze odgrywa kluczową rolę, świadomie lub nie, w wyeliminowaniu swego rywala, Adoniasza, syna Czagity. Ponownie występuje w roli posłańca swego syna, króla, który prosi go o rękę Abiszak w imieniu Adoniasza. Salomon uznał prośbę za próbę przejęcia tronu i złożył przysięgę, że straci swego brata. Imię Batszeba, które może znaczyć zarówno córka przysięgi, jak i córka siedmiu, ironicznie odzwierciedla jej rolę w kluczowych momentach, kiedy przysięgi i mądrość siedmiu kroków naprzód zapewniały kontynuację królewskiego rodu zgodnie z wolą Boga. Interpretacja imienia Batszeba jako córka obfitości lub córka siedmiu nabiera nowego znaczenia, gdy postrzegamy ją jako kobietę przysięgi, szczególnie biorąc pod uwagę jej rolę w tabeli sukcesji tronu. Biorąc pod uwagę kontrastujące ze sobą role bohaterki, początkowo biernej i enigmatycznej, później skutecznej i być może przebiegłej, możemy odczytać jej historię albo jako demonstrację niezwykle odmiennych cech, albo jako zapis psychologicznej zmiany. Módlmy się, Panie, dziękuję Ci za Twoją niezmiernie wielką łaskę, która przynosi przebaczenie i odnowę nawet w najbardziej skomplikowanych życiach. W imię Jezusa proszę Cię o wskazówki i mądrość, aby uchronić mnie przed podejmowaniem złych decyzji i poprowadzić właściwą ścieżką. Amen. Ty, który pragniesz zrozumieć złożoność opowieści biblijnych, znajdziesz w nich głębokie lekcje dotyczące natury ludzkiej i Bożego miłosierdzia. Życie Batszeby pokazuje nam, jak Bóg może przemienić trudne sytuacje w scenariusze mądrości i odkupienia. Niech Twoja droga wiary zostanie rozświetlona tą samą łaską, która przebaczyła i przywróciła życie Dawidowi i Batszebie, i obyś znalazł siłę i rozeznanie w swojej drodze.